Po drugiej wojnie światowej. W tej chwili ta inspiracja personalistyczna jest już bardzo inna, bardzo inna, raczej polska, własna, głównie jest to inspiracja Wojtyły, ale powiedzmy gdzieś w latach, no nawet gdzieś tak sześćdziesiątych obecność Mouniera, a poprzez Mouniera także nietzscheańskiej tradycji była bardzo mocna. Jeśli Państwo macie w domu teksty Mouniera, warto tam przeczytać manifest personalizmu, gdzie nawiązuje się explicite do Nietzschego. Ja pamiętam taki drobny szczegół, kiedyś, kiedy pisałem jeden z pierwszych moich artykułów dla Znaku pod tytułem Filozofia czeka na wcielenie, zacytowałem tam bardzo ostre teksty z Nietzschego, z Antychrysta, atakujące chrześcijaństwo bardzo mocno. I wtedy pani Malewska miała pewne zastrzeżenia do tych cytatów, bo miała w pamięci obraz innego Nietzschego, mianowicie tego, który prezentował Mounier. Bo Mounier poddał potem interpretację, interpretacji filozofii Nietzschego, ukazując, że pozytywny obraz człowieka, tak zwany obraz nadczłowieka, jest w istocie rzeczy zgodny z ideałem chrześcijaństwa, prawda? Otóż, proszę Państwa, to jest ten protest i to jest ten bunt. Bunt podjęty w imię nowej nadziei. Bunt proponujący jednocześnie człowiekowi nową nadzieję. Bo człowiek nam dolega, bo stara nadzieja doprowadziła do choroby człowieka. No, można by się zapytać, czy to jest słuszne, czy to nie jest słuszne. Jest w każdym razie faktem, że między innymi medycyna, doprowadzając do tego, że wielkie epidemie, wielkie choroby ludzkości zostały opanowane, doprowadza także do tego, że ludzie słabi mimo wszystko potrafią przeżyć najtrudniejsze okresy życia, jakim jest na przykład dzieciństwo.
Ale nic też dziwnego, że potem pewna część tych ludzi, którzy jakoś przetrwała te okresy, załamuje się nieco później. I to załamuje się w istocie rzeczy no, ze względów psychicznych, psychologicznych, nie wytrzymując tych rozmaitych konieczności, które niesie życie. Kiedyś dziesiątkowała Europę dżuma, cholera, inne epidemie, a dzisiaj dziesiątkują Europę, powiedzmy, no, narkomania, schizofrenia i tak dalej, i tak dalej. Ale kto wie, gdybyśmy popatrzyli bliżej, gdyby się nie okazało, że ci sami ludzie zapadają na tego rodzaju epidemie, którzy kiedyś zapadali i nie byli odporni na tamte choroby. To jest taka hipoteza robocza, proszę Państwa, tak sobie tylko myślę, co jest lepsze, czy dżuma, czy schizofrenia, ale fakt pozostaje faktem, że człowiek nam dolega. Człowiek nam dolega. Teraz, proszę Państwa, skoro tak, skoro człowiek nam dolega, a człowiek, proszę Państwa, jest istotą, którą wychowuje się, proponując jej taką czy inną hierarchię wartości, należy zmienić hierarchię wartości, którą, w której człowieka dotychczas wychowywano. Innymi słowy, należy doprowadzić do nowej oceny wartości. Nowa ocena wartości. Tutaj, proszę Państwa, pewien komentarz i pewna uwaga. Mianowicie, proszę zwrócić uwagę na słowo ocena wartości. W formule ocena wartości widzimy, że istnieją jak gdyby dwie paralelne rzeczywistości. Istnieje jakaś hierarchia wartości, albo istnieją jakieś wartości i oprócz tego istnieją jakieś oceny wartości. I jak z tego wynika, oceny wartości niekoniecznie muszą przylegać do hierarchii wartości, która istnieje. W tym miejscu zachodzi głęboka różnica między filozofią wartości późniejszego nieco, ale w gruncie rzeczy w tym samym czasie myślącego Schelera i Nietzschego. Dla Schelera Sytuacja jest gruntownie inna. Jest hierarchia wartości i są oceny wartości. I problemem zasadniczym jest to, aby ocena wartości przystawała do hierarchii wartości. Hierarchia wartości jest czymś w rodzaju drabiny, która staje ciągle przed człowiekiem. I teraz chodzi o to, żeby ocena wysokości poszczególnych szczebli była prawdziwa. I to jest troska Schellera. Natomiast u Nietzschego jest inaczej. Nietzsche powiada, są jakieś wartości, ale nie wiadomo, czy wartości te stanowią jakąś hierarchię, czy nie. Do wartości musi się dołączyć ocena wartości. I dopiero ocena wartości ukazuje, która wartość jest niżej, a która jest wyżej. I dlatego zdaniem Nietzschego są możliwe rewolucje w dziedzinie wartości. Jest możliwy przewrót w dziedzinie wartości. Możliwe jest odwrócenie drabiny do góry nogami, w bok, w zależności od tego, jak się chce. I teraz, proszę Państwa, odwracamy drabinę. Możliwy jest odwrót drabiny, możliwa jest zmiana oceny wartości. Ktoś mógłby się zapytać, ale po co nam odwracanie drabiny? Jeżeli chcemy wyjść na dach, nie powinniśmy odwracać drabiny, bo inaczej na dach nie wyjdziemy. Drabina ma czemuś służyć. Na przykład u Schellera ona służy wyjściu na szczyt wartości, na którym to szczycie znajduje się sakrum, czyli Bóg. Tymczasem u Nietzschego nie ma Boga. A więc drabina nie jest nam potrzebna po to, żebyśmy po niej do Boga zmierzali. Po co więc nam potrzebna drabina wartości? Potrzebna nam tylko i wyłącznie po to, żebyśmy ze zjadaczy chleba stali się nadludźmi.
A więc tutaj pojawia się myśl terryzująca. Drabina wartości jest nam potrzebna do tego, ażebyśmy w oparciu o nią osiągnęli sytuację nadczłowieka, abyśmy mogli osiągnąć nasze nadczłowieczeństwo. Innymi słowy, wartości nie są tutaj po to, żebyśmy poprzez wartości osiągali coś poza nami, ale są po to, żebyśmy się dzięki wartościom sami udoskonalili. I odkrycie człowieka u Nietzschego polega właśnie na tym, że Nietzsche pokazuje człowieka jako istotę, która może władać wartościami. Oczywiście nie znaczy to, że każdy z nas indywidualnie ma taką moc perswazji. Owszem, może sobie w jakimś stopniu i miejscu odwracać swoją prywatną hierarchię wartości. Ale odwróceniem hierarchii wartości, za odwrócenie hierarchii wartości są odpowiedzialni wielcy przywódcy, wielcy geniusze ludzkości. Dionizos jako symbol greckiej hierarchii wartości, Apollo jako inny symbol greckiej hierarchii wartości, Chrystus jako symbol chrześcijańskiej hierarchii wartości, no i Nietzsche jako symbol nowej hierarchii wartości, mianowicie hierarchii nawiązującej do tradycji greckiej. Tę zdolność odwracania hierarchii wartości u Nietzschego nazwie Nietzsche wolą mocy. Wolą mocy. To jest wola mocy. Wola mocy jest tą zdolnością, dzięki której możliwe jest odwracanie hierarchii wartości. Wola mocy. Proszę znowu zwrócić uwagę na słowa tutaj zawarte. Moc i wola mocy.
Człowiek jest pewną mocą, ale nie znaczy to, że jest wolą mocy. Człowiek może bowiem być wolą niemocy, mimo że jest mocą, ale może stać się wolą niemocy, wolą bezsilności, wolą bezradności. I chrześcijaństwo, zdaniem Nietzschego, uczyniło człowieka wolą bezsilności, wolą niemocy. Odwrócenie hierarchii wartości zaczyna się od tego, żeby od woli niemocy przejść do woli mocy. Pamiętamy u Wyspiańskiego, aby tylko chcieli chcieć. Jest to odprysk filozofii Nietzschego. Wybiera się moc, wybiera się wolę mocy. I na tym zasadza się jakby na fundamencie nowego człowieka. W naszych wykładach dotąd usiłowałem pokazać kluczowe pojęcia, przy pomocy których poszczególni myśliciele odsłaniali jak gdyby istotę człowieka. Filozofia tomistyczna mówiła osoba. Heidegger mówił egzystencja. No, można powiedzieć także, mówił troska. U Nietzschego taką formułą jest wola mocy. Kim, kim jest człowiek? Jest przede wszystkim wolą mocy. Proszę Państwa, posłuchajmy. Fizjologowie niechaj baczą, by popędu samozachowawczego nie uznawali za popęd kardynalny istoty organicznej. Twór żyjący pragnie przede wszystkim siłom swym dać upust. Życie samo jest wolą mocy. Samozachowawczość zaś jest jedynym z pośrednich i najczęstszych jej następstw. Proszę Państwa, wola mocy to siłom swym dać upust.
Yy, można by zapytać, w jakim celu? Nie ma celu. Nie ma celu. Celem jest właśnie to, aby siłom swym dać upust. Na tym polega wola mocy. I tutaj następny tekst, który jest jednym z najbardziej znakomitych, jaką zna filozofia, analiz działania woli. Filozofowie zwykli, zwykli mówić o woli, ni to o najlepiej znanej rzeczy pod słońcem. Toć Schopenhauer pozwalał się dorozumiewać, że jedynie wola jest nam właściwie znana, całkowicie znana, bez uszczerbku i dodatku znana. Lecz wciąż mi się coś zdaje, iż Schopenhauer i w tym także wypadku uczynił jeno to, co zazwyczaj czynią filozofowie, że przejął i rozdął przesąd ludowy. Wola zda mi się przede wszystkim czymś bardziej złożonym, czymś, co tylko jest słowo, co jako słowo jest jednością. I właśnie w tym jednym słowie tkwi przesąd ludowy, co zapanował nad niedostateczną po wszystkie czasy przezornością filozofów. Bądźmyż przeto wreszcie przezorniejsi, bądźmy niefilozoficzni, powiedzmy, w każdym chceniu jest po pierwsze więcej poczuć, mianowicie poczucie stanu. Od tego precz i poczucie stanu ku temu dąż. Poczucie samegoż precz i dąż, następnie jeszcze towarzyszące poczucie mięśniowe, które wraz z naszym chceniem grę swą poczyna, w takich nawet razach, gdy rąk i nóg w ruch nie wprawiamy. Jak zatem czucie, i to wielorakie czucie, uznać za należy za ingrediencję woli, tak też powtórę, włączyć w nią trzeba jeszcze myślenie. W każdym akcie woli istnieje myśl rządząca.
I niechaj nikt nie mniema, jakoby oddzieliwszy myśl tę od chcenia, jako pozostałość otrzymywało się jeszcze wolę. Po trzecie, wola jest nie tylko kompleksem uczucia i myślenia, lecz przede wszystkim afektem jeszcze, mianowicie owym afektem rozkazu. To, co zowie się wolnością woli, jest w istocie swej afektem wyższości w stosunku do tego, który musi być posłusznym. Jam wolny, on musi słuchać. Świadomość ta w każdej kryje się woli, jako też owo napięcie uwagi, ów prosty wzrok, co widzi wyłącznie jedno, owa bezwzględna wartości ocena, teraz tego potrzeba, nie zaś czegoś innego. Owa wewnętrzna pewność, iż zostanie się usłuchanym, wreszcie to wszystko, co do stanu rozkazodawcy jeszcze należy. Człowiek, który chce, rozkazuje w sobie czemuś, co mu jest posłuszne, lub o czym mniema, iż mu jest posłuszne. Zważmy teraz jednakże, co w woli jest najdziwniejsze, ponieważ w dalszym wypadku rozkazy wydajemy i razem jesteśmy im posłuszni, będąc zaś im posłuszni, znamy uczucia przymusu, naporu, ucisku, odporu i ruchu, niezwłocznie poczynające się zazwyczaj po akcie woli. Ponieważ przy pomocy syntetycznego pojęcia jaźni nawykliśmy z drugiej strony na dwoistość tę nie zważać, co do niej się łudzić, przeto do chcenia uwiązał się jeszcze cały łańcuch błędnych wniosków oraz z nich wynikających fałszywych ocen samejże woli, skutkiem czego chcący w dobrej mniema wierze, jakoby chcenie wystarczyło do czynu, a że w przeważnej ilości wypadków chcemy tylko wtedy, gdy możemy mieć nadzieję, iż skutek rozkazu, a więc posłuszeństwo, a więc akcja nastąpi, przeto pozór przedzierżgnął się w uczucie, jakoby w tym wypadku istniała konieczność skutku. Słowem, chcący do pewnego stopnia ma przeświadczenie, iż wola i akcja są jednym niejako. Zalicza powodzenie, wykonanie chcenia do samejże woli i doznaje przytem przyrostu owego poczucia mocy, które idzie w parze z wszelkim powodzeniem. Wolność woli, oto słowo na określenie owego różnorodnego stanu rozkoszy człowieka chcącego, co rozkazuje i z wykonawcą w jedno zespala się razem, co uczestniczy jako taki w tryumfie nad przeszkodami, w duszy zaś mniema, iż to li wola jego pokonywa właściwe przeszkody. Jest to dosyć duży fragment, ale bardzo interesujący. Najpierw najbardziej ogólna uwaga. Mianowicie, analizując działanie woli, od razu natrafia Nietzsche na dwa doświadczenia. Doświadczenia nakazu i doświadczenie posłuszeństwa. Nie ma woli bez tych dwóch stron, bez tych dwóch linii granicznych. Z jednej strony mamy nakaz, z drugiej strony posłuszeństwo. A więc z jednej strony mamy kogoś, kto jest panem, i z drugiej strony mamy, mamy kogoś, kto jest poddanym, kto jest niewolnikiem. Sytuacja pana i niewolnika u Nietzschego jest zatem sytuacją naturalną. Stąd będzie krytykował Nietzsche wszelkie tendencje demokratyczne. Będzie się opowiadał za arystokratycznym układem społeczeństwa. Jakie uzasadnienie na taką koncepcję? Proste, ponieważ taka jest struktura ludzkiej woli, że ktoś musi rozkazywać i ktoś musi słuchać. Rozkazodawca jest wyższy, a ten, kto słucha, jest niższy. W związku z czym z góry mamy tutaj atak na moralność, która tej sytuacji nie uwzględni. A moralnością taką jest moralność chrześcijańska, która powie, że posłuszny jest wyższy nad rozkazującego. A więc Nietzsche, analizując strukturę woli, widzi jednocześnie bardzo wnikliwie możliwe relacje między człowiekiem a człowiekiem. Owszem, relacje te mogłyby być zmienione pod warunkiem, że wola woli przemieni się na wolę bez woli.
Jeżeli odejdziemy od zasady woli mocy, wtedy popadniemy w zasadę przeciwną, woli niemocy. I wtedy wszyscy stajemy się niewolnikami. Stając się niewolnikami, dobieramy sobie do tego odpowiednią moralność. Moralność niewolników. Ta moralność niewolników, będziemy o tym mówić na raz następny, okaże się moralnością odwetu, moralnością zemsty. A więc, proszę Państwa, to jest istota sprawy. Moralnością reaktywną, to znaczy moralnością nastawioną na odwet w stosunku do panów. Tu są konsekwencje, to jest bardzo ciekawa sprawa, tu są daleko idące konsekwencje tej zasady wola woli, woli mocy. Dalsza analiza jest już, że się tak wyrażę, dodatkową dekoracją tego odkrycia. Nietzsche powiada, że w tej decyzji woli, woli mocy pojawia się także afekt, uczucie, pojawia się tendencja mięśniowa, pojawia się motyw rozumu. Dlatego, że u Nietzschego wola jest bezpośrednio związana z ciałem, a więc to, co się dzieje w woli, musi mieć bezpośrednie odbicie na ludzkiej cielesności. Wola mocy nie jest tylko wewnętrzną sprawą duszy człowieka, ale jest jednocześnie sprawą jego mięśni, sprawą sposobu chodzenia po ulicy, sprawą znoszenia cierpień, głodu, zmęczenia, przeciwności. Wola mocy przenika w całe ciało człowieka i wola mocy tworzy nową rasę. A więc tak zwany rasizm Nietzschego nie polega na tym, że rasa jest pierwsza, a wola potem, tylko odwrotnie, że ze względu na bezpośredni związek między wolą i ciałem, decyzja o woli mocy musi mieć odbicie jednocześnie na strukturze ciała.
Ale jeżeli tak, to wtedy wartości cielesne muszą być czymś zupełnie innym, w innym miejscu muszą się pojawić, niż wtedy, kiedy nie ma woli mocy. Wartości cielesne okażą się tak samo ważne, tak samo istotne, tak samo ludzkie, jak każde inne wartości. Bo ciało jest właściwym terenem, właściwym obiektem działania mocy. No to wola mocy się kończy i teraz będzie etyka, tak? No to niech wam ziemia